Cześć, Dawid, a dzisiaj lecimy z kolejnym odcineczkiem na moim kanale. Dzisiaj będziemy podejmować najtrudniejsze decyzje, które byś nigdy nie podjął, więc odcinek będzie Wbijcie opis, bez bardzo informacji, jak Facebook, Snapchat i grupa na Facebooku, którą was zapraszam, bo są tam sami najlepsi ludzie.
Dramatyczny?
A my co, my już lecimy? Zostawcie łapeczkę, lecimy! Przed obejrzeniem zostaw subskrypcję. A następnie kliknij w dzwonek, aby dostawać wszystkie powiadomienia z mojego kanału. Zapraszam do oglądania. Widzicie, mam tutaj taki wakacyjny teścik. Czego najbardziej chciałem spróbować w wakacje? Jest naprawdę bardzo trudne do wybrania. Nie wiem, jak ja to wybiorę. Ja bym takiego ananasika, takiego arbuzika też zjadł. To jest taki normalnie teścik.
Co wolisz, edycja wakacyjna?
Gitara. Czego najbardziej chcę spróbować w wakacje? Co? Ananas. O Jezus. Ludzie wolą jeść, nie wiem, lodów ludzie nie jedli. Albo wiśni. What the fuck? Który zachód słońca chcesz przeżyć? Ale że z tą panią, czy że jaki co? Jaki zachód słońca? O co chodzi? Że gdzie, czy co? Bo ja tu nie kumam, że w takiej pozycji? W takim kurde 900 360 stopni? Cały zachód słońca by tak jak szamanka.
Tibijska, tak o?
To, dobra, dobra. Tibijska szamanka chce być. A ludzie chcą być w rozkroku. XD. Który operatorem fotografuje swoje wakacyjne przygody? No jak to co? No telefonem, nie? Każdy ma w kieszeni lustrzankę, no tak. No tak! No to dobra, lustrzanko, no co? No tak, każdy ma taki aparat, no tak, każdy ma taki aparat. Który ręcznik plażowy zabierze z sobą? No ja bym... Jezu, to są dywany, to są takie wycieraczki, jak się wchodzi do domu, to bardziej wygląda, a nie dywan, a czy ten. Boże, widziałeś? Już powiedziałem dywan, a nie ręcznik plażowy. Dobra, ale ananasiki, bo chcieliśmy spróbować ananasika, to może nawet bym miał ochotę, bym to zjadł po prostu. Twoje rzeczy idealnie zmieszczają się w... No tak, w raz, dwa, trzy, cztery, pięć torebek i...
I no tak.
No tak! Nie, moje się zmieszają w taką malutką torebkę, a ludziom to kurde biorą na wakacje dwudniowe 10 par skarpetek. No to ludzie, to ludzie XD. Które okulary chronią cię przed słońcem? No oczywiście te serduszka. No jakieś takie inne? Te z bazarku za dwie dychy mnie najbardziej chronią. No te serduszka obstawiam. Najlepsze wakacje zdjęcie z przyjaciółmi. No tak, każde zdjęcie jest takie od pleców. No tak, no tutaj plecy, tam plecy. Bóg stworzył dla... <laughs> Dobra, wyżej takie czwarte, bo takie słoneczniki były, nie wiem, o co chodzi w ogóle, XD. Na plaży! Co na plaży? W plaży to tylko pizza. No a jak? W plaży to się bierze, piasek ci naleciał do składników i takie bardziej chrupiące, kumacie, nie? Co do jedzenia najbardziej kojarzy się z wakacjami? No lody, nie? No bo, a no, co jest? Zacięło mi się. No lody, no tak, widzisz, jestem jednak mądry, nie myśl, że głupi. Jak będą prezentować się twoje wakacyjne zdjęcia? Są wszystko takie same. No nie kumam ludzi. Justin Bieber? To ja. To z mój... Okej. Które zdjęcia najlepiej odzwierciedlają klimat wakacji? To, bo ja takie dziecko jeszcze, wiecie? Nie, znaczy się tutaj drapię teraz. Który kostium jest idealny dla dziewczyn?
Ten, który jak najmniej zakrywa. <laughs> Który kostium idealny dla chłopaka? No te obcisłe majteczki są najlepsze. Który outfit chętnie założyć dla dziewczyny? Jezus Maria, ten. Który outfit chętnie założyć dla chłopaka? Ile tych pytań jest? No jakiś przewiewny, żeby się nie pociło tu i ówdzie. Jak widzieliście, było to bardzo trudne. Ledwo podjęwałem decyzję, ledwo co zrobić. No nie, no nie dałem rady praktycznie. No tyle było fajnych możliwości. No nie dałem rady prawie. Jeśli odcinek jest pozostał łapkę w górę, napisz jakiś fajny komentarz, żeby więcej odcinków z takiej serii na komentarzu. Wbijcie opis, bez tam bardzo informacji jak Facebook, Snapchat i grupa Facebook, którą was zapraszam, bo są tam sami najlepsi ludzie, a my tam życzymy. Zostawcie łapeczkę. Cześć!